Czy jest to mój ulubieniec miesiąca? Tak. Czy musicie to przeczytać? Jak najbardziej. Czy jest to naprawdę bardzo dobry debiut polskiej autorki? Zgadza się. I czy jest to książka, która jest idealna dla fanów Dragon Age Origin oraz pozycja, którą będziecie mogli zgarnąć w tymże filmiku? Tak, tak i tak. Także bez zbędnego przedłużania, ja jestem Karolina i witam Was na kanale BookSwan i zapraszam Was do recenzji tejże jakże przecudnej książki, którą będziecie mogli wygrać pod koniec tego filmiku. Wyobraźcie sobie szkołę wyglądającą jak średniowieczny klasztor lub zamek, która z jednej strony otoczona jest prawie zawsze zamrożonym morzem, które tylko kilka dni do roku uderza falami o wybrzeże i wyrzuca wtedy na ten brzeg trupy, oraz krainę, w której przez trzysta sześćdziesiąt dni w roku panuje zima, dlatego wszelkie ziemie otaczające właśnie wspomnianą przeze mnie szkołę są nieurodzajne i zazwyczaj skute lodem. Jak mogliście już zauważyć lub nie, nazwa przed chwilą przeze mnie wspomniana nie znalazła się tu bez powodu, ponieważ książka, o której będę dzisiaj wspominać, nosi tytuł Mojra, Przeklęte dzieci Inayari i właśnie Inayari to jest to miejsce, w którym będzie się tak naprawdę rozgrywać cała nasza powieść. Autorką tejże książki jest Agnieszka Kulbat i naprawdę muszę przyznać, kawał dobrej roboty, naprawdę wielkie gratulacje, bo jest to naprawdę, naprawdę, naprawdę świetny debiut autorski. Więc jeżeli jeszcze nie znacie tej książki, to mam nadzieję, że po tym filmiku po nią sięgniecie lub jeżeli szczęście Wam dopisze, wygracie właśnie ten tom w tym oto filmiku. Ale przechodząc już dalej do treści, pozwolę sobie położyć książkę jeszcze na półce, żeby jej cały czas nie trzymać. Ponieważ tak jak wspomniałam, jest to szkoła, oczywistym by się wydawało, że będzie ona czegoś nauczać. Jednakże nie jest to taka zwyczajna szkoła, ponieważ w tejże szkole jest się przygotowywanym do pełnienia jednej z trzech profesji. Pierwsza z nich jest to bycie skrytobójczynią i osoby, które szykują się do tego fachu, noszą granatowe szaty. Drugą opcją, jaka istnieje właśnie w tej szkole w Inayari, jest zostanie medykiem i wtedy takie osoby mają przydzielone zielone szaty. Ostatnia i najbardziej prestiżowa opcja jest to zostanie runiczną i noszenie czarnej szaty. Jednakże runiczną nie można zostać od tak sobie, bo żeby móc to robić, Trzeba mieć w sobie pewne pokłady mocy i umieć z nich korzystać. Dodatkowo osoby, które są właśnie runicznymi, mają swój oryginalny i zazwyczaj niepowtarzalny kolor magii. Nie wiem jak wy, ale dla mnie już sam ten fakt brzmi interesująco i zachęca do czytania tej książki. Ale poza tym, że jest opcja wybrania którejś z tych profesji, to każda z tych profesji ma jako patronkę jedną z Moir, które możecie kojarzyć z mitologii greckiej. Jeżeli chodzi o skrytobójczynie, to ich patronką jest Miwra, czyli Mojra, która jest odpowiedzialna za wszelakie zło świata, rozsiewająca po świecie zło, furię, nienawiść, chęć zemsty. Patronką medyczek jest Meara, która strzeże dobrobytu na świecie, między innymi przy pomocy swojego żywiołu ziemi. I ostatnia z nich, Morgana, czyli najpotężniejsza z Moir, władczyni wiatru, pani snów i rzeczywistości, i to ją zazwyczaj przypisuje się właśnie runicznym. Nie bez powodu wspomniałam właśnie o Mojrach, ponieważ w szkole właśnie damskiej w Inayari wyznaje się Mojry, czci się je i są one właśnie jakby swego rodzaju bóstwem tej szkoły. Natomiast istnieją także szkoły męskie. Jedna z nich właśnie z tych bardziej popularnych, która znajduje się w Hakuzie. Jest to szkoła męska, w której oddaje się cześć tytanom. Podsumowując moją wypowiedź do tego momentu, jak już mogliście wywnioskować, w książce właśnie Agnieszki Kulbat możecie się spodziewać na pewno dużej ilości postać damskich, ponieważ całość rozgrywa się głównie w szkole damskiej w Inayari. Możecie spodziewać się scen walki ze względu na sam fakt nauki na bycia skrytobójczynią, dużej ilości magii, zwłaszcza w postaci używania run, oraz swego rodzaju tajemnicy ze względu na wspomniane przeze mnie Mojry. Poza tym książka ta oferuje nam dużo spisków, intryg, trochę takich właśnie politycznych porachunków, jak także tajemnic w dużej mierze związanych z zakazaną komnatą, która znajduje się właśnie w szkole w Inayari. Także same plusy, żeby sięgać po tę książkę. Ale jeżeli to jeszcze Was nie przekonało, to wspomnę trochę o fabule. W książce tej mamy, można tak ująć, dwóch głównych bohaterów. Spotykamy tutaj Rain, która jest jedną z runicznych właśnie w szkole w Inayari, która w pewien sposób została przymuszona do jakby spędzenia całego życia w tej szkole i do uczenia się tam, ale dlaczego, to już Wam tego nie zdradzę, po to będziecie musieli sięgnąć po tę książkę. A drugą z naszej dwójki głównych bohaterów jest postać Aidena, czyli najmłodszego księcia Ratri, który przy okazji także okazuje się być runicznym. Gdyby tego było mało, losy naszych głównych bohaterów przecinają się tak na dobrą sprawę już na pierwszych kartach tej historii, kiedy to na stół operacyjny Rain trafia właśnie Aiden. Z powodu wielu ran zadanych przez niedźwiedzia chłopak umiera i tutaj staje się cud, bo zostaje on wskrzeszony przez Rain przy pomocy właśnie runy wskrzeszenia i od tego momentu pomiędzy nimi zawiązuje się swego rodzaju więź. Tak by nie zdradzić Wam za wiele, polega ona między innymi na tym, że są oni w stanie wyczuć nawzajem swoją obecność, odczuwać swoje nastroje, czy widzieć nawzajem swoje sny. I jest to tylko jeden z dwóch problemów, ponieważ, tak jak wspomniałam, chłopak okazuje się także być runicznym, a przy okazji mieć taki sam kolor mocy jak Rain, czyli ogień, czerwień ogólnie, stąd też w sumie moja dzisiejsza stylówka. I tu zaczyna nam się jeden z głównych problemów, ponieważ kiedy Rain była jeszcze małym dzieckiem, matka zaprowadziła ją do wieszczki, czyli takiej jakby beztwarzowej kobiety, która za darmo przepowiada przyszłość, a dokładniej to, w jaki sposób się umrze. Przepowiednia dotycząca Rain mówiła o tym, że zginie ona z ręki człowieka, który będzie miał takie samo wnętrze jak ona. I po latach dziewczyna właśnie doszła do wniosku, że będzie chodziło o tę samą barwę mocy. Więc jak możecie się domyśleć, nasza główna bohaterka będzie nieco panikowała, będzie się zastanawiała, czy dobrze postąpiła, że go wskrzesiła i czy nie powinna może go pokonać, zanim on zabije ją. Ale tak naprawdę jest to tylko początek historii, bo tak jak wspomniałam, ta książka oferuje o wiele więcej. Nie chciałabym jednak za bardzo Wam zdradzać szczegółów, żebyście także mieli wielką frajdę w trakcie jej czytania i żebyście razem z Rain mogli odkrywać świat tam przedstawiony, bo tak naprawdę wiedza Rain to wiedza czytelnika, co jest naprawdę czymś cudownym. Nie wspominając już właśnie o tych wszystkich politycznych intrygach i zakazanych komnatach, w których dzieją się dosyć niepokojące rzeczy. Także to by było na tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o moje odczucia. Ja naprawdę oceniam tę książkę pięć na pięć, jest to mój jeden z ulubieńców tego miesiąca. I tak jak wspomniałam, z tego powodu chciałabym zorganizować dla Was rozdanie tejże książki. Zasady są naprawdę proste. Wystarczy, że zasubskrybujecie właśnie mój kanał na YouTubie, jak także polubicie ten filmik oraz zostawicie obserwację na moim Instagramie. Standardowo link do mojego Instagrama znajdziecie poniżej w opisie. I odpowiecie na jedno pytanie właśnie w komentarzu pod tym filmikiem, które brzmi następująco. Gdybyście mogli wybrać jedną właśnie z profesji, skrytobójczyni, medyczka lub runiczna, to którą byście wybrali i dlaczego? I przy okazji, przy swojej odpowiedzi podajcie także swój nick do Instagrama, tak żebym mogła po prostu się z Wami skontaktować już tam przez wiadomości. To by było na tyle z mojej strony. Dajcie znać, czy tego typu format filmików Wam się podoba, jak także, czy może już czytaliście tę pozycję, bo naprawdę warto. I jeśli tak, to jakie były Wasze odczucia? Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, weekendziku. Zaglądajcie właśnie na Instagrama Agnieszki, bo naprawdę warto. I do zobaczenia za tydzień. Cześć!